Cześć kochani, z tej strony Tajemniczy Gość z kanału Niebanalne Marzenia. Dzisiaj jest dwudziesty drugi wrzesień dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Chciałem Wam zaprezentować kolejne spełnione marzenie. Chęć posiadania nietypowych zapalniczek. Minimum siedmiu. I zaczynamy od sprawdzenia pierwszej paczki. Też cztery paczki kupiłem, tak jak ostatnio. Także o, tu jest kilka zapalniczek, jak widać. Już rozpakowujemy. Zaraz zobaczymy, czy będą działały. Pierwsza to gaśnica. Nie ma gazu, normalna jest nowa. Tak wygląda. Tak tutaj się napełnia, także później ja to napełnię. I ma jeszcze latareczkę, jak widać, ta gaśnica. Kolejna to szminka dla pań. O, tutaj się coś pali, żarzy. Kolejna to siekiera, toporek, zwał jak zwał. Tu również mamy do napełnienia, także później ją się napełni. Następna to klucz. Również trzeba napełnić, także postaramy się ją później napełnić i pokazać, jak działają. No i ostatnia to pistolet, który tak wygląda. Nie za bardzo wiem, jak się tutaj jest iskra, nie ma płomienia. Myślę, że jest to kwestia też naładowania jej gazem. I to jest pierwsza paczuszka. Mamy pięć różnych zapalniczek. Otwieramy kolejną. Tu jest najdroższa zapalniczka. Kosztowała ponad czterdzieści złotych. Ale jest bardzo ciekawa i interesująca. Przynajmniej dla mnie. Solidnie spakowana. Myślę, że nie jedna osoba ją widziała. Jest to buteleczka Jacka Danielsa. Whisky. O, tak jest wypełniona gazem i ma płomień. No muszę powiedzieć, że fajnie wygląda. Naprawdę. Kolejna zapalniczka. Wow, jak fajnie zapakowana. O. I to jest Zapalniczka, płomień jest, ale dodatkowo posiada scyzoryk. Taki gadżet. O, tutaj jest zarysowana. Nowa już zarysowana. Dziwna sprawa, no ale taka jakość. Tutaj jest pewna blokada, tak. Tu blokujemy ostrze. Tu odblokowujemy i się normalnie wysuwa. Zablokowane. O. Nie wystrzeli nam. Odblokowujemy, naciskamy i się wyciąga. Myślę, że fajnie wygląda. Chociaż taka trochę jakby była po przejściach. Tutaj ma jakieś brudne albo od folii, albo od tej taśmy takiej przylepnej. Ale zobaczymy. A, to ją spakuję ładnie tutaj, tak jak była zapakowana. Ale otworzę ją tak. No i tu mamy ostatnią paczuszkę, którą otworzymy sobie. Tu powinny być dwie zapalniczki. Oj, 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 oj. Bardzo dobrze to zapakował. Uta ciężkawa jest. I teraz tak. To są dwie zapalniczki jako... Można używać ich jako brelok. Fajna sprawa. Tu jest w kształcie granatu. Oj, to jest fajne. Oczywiście trzeba uzupełnić gazem. No, a tu jest granat dymny. Tu jest granat zwykły, hukowy. Ależ jak to tutaj działać ma? Aha, bo tu jest... Powiem wam, że tego starego typu nieprzyjemnie się je tutaj odpala. Myślę, że gaz jest potrzebny tak samo jak i w tej iskra jest. No i widzimy, że mamy w sumie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć zapalniczek za kwotę dwieście dwadzieścia pięć złotych. No jeszcze gaz do tego uniwersalny, który tutaj napełnię je, żeby później sprawdzić, czy działają, tak? Najbardziej podoba mi się granat i buteleczka Jacka Danielsa, chociaż ta szminka i ta gaśnica też jest fajna. Wszystkie są fajne. Słuchajcie, ja już jestem po napełnieniu wszystkich zapalniczek gazem. Mogę Wam pokazać to, co mi się udało jeszcze zobaczyć w nich, to jak one działają. Zacznijmy może od tego scyzoryka. Nie wiem, dlaczego za drugim razem nie działa, trzeba lekko potrząsnąć, żeby zaczęło działać dopiero. Taki minus. Kluczyk, fajna sprawa. Jedyny minus jest taki, że płomień nagrzewa tutaj dookoła, czyli tak jakby bezpośrednio nie wylatuje z tego otworu. Y, tutaj ten pistolecik, tak? Tu trzeba najpierw przełączyć dopływ gazu, nacisnąć i jest. I tutaj zamykamy dopływ gazu w każdej chwili.
Toporek. To działało wcześniej, też jest minus taki, że się będzie nagrzewać tutaj ten metal. Szminka. Szminka również działa. To, co mi się udało zobaczyć, to ona tutaj ma jeszcze dopełnianie gazu. Tak więc tego wcześniej nie widziałem. Ale ja zapalniczek na co dzień nie używam, to ma być bardziej ozdoba niż tutaj gaśnica. Oczywiście każdy ma regulowany poziom tego płomienia, więc yy, granat tutaj ten dymowy ma coś takiego, że o, i słyszymy, jak już płynie gaz. Dopiero zamknięcie tej klapki powoduje, że dopływ jest odcięty. No i dwie najfajniejsze. Jack Daniels. Fajnie działa. Oj, granat. Granat jest dosyć ciężki, ale fajny. Tu jest, jak widzicie, żarowa, więc płomienia nie będzie dużego. Dziękuję jeszcze raz za obejrzenie filmu i zapraszam na kolejne.